Kórnik w efektowny sposób pożegnał się z ARTBUD czwartą ligą. Kotwica przed mistrzowską fetą pokonała Pogoń Łobżenica aż 10-0. Średnio na mecz w 33. kolejce padło 5,77 bramki. Jest więc co oglądać. Przedostatnia kolejka rozpoczęła się w piątkowy wieczór w Ostrowie. Na południu województwa strzelali tylko goście z Gniezna. Mieszka na prowadzenie wyprowadził strzałem z dystansu Jakub Hoffman.
Jak się Marocha pytałem, czy mieli coś.
Bramki rozstrzygające losy meczu padły w doliczonym czasie drugiej połowy. Najpierw do siatki Ostrovii trafił Damian Garstka, a po chwili także Stanisław Piotrowski. Szybko sobotni mecz ustawiła sobie Kotwica Kórnik, która nie chciała, by goście z Łobżenicy pokrzyżowali jej plany na fetę. Wynik już w trzeciej minucie otworzył Korek. Chwilę później po szybko rozegranym wolnym podwyższył Uliński. Na kolejne bramki kibice czekali pół godziny. Wtedy to swoje konto w tym meczu otworzył Filip Wełniak. Chwilę później pierwszą bramkę w sezonie zaliczył bramkarz Kotwicy Szymon Nowacki, który celnie uderzył z karnego. Przed przerwą w notesie pani arbiter zapisał się jeszcze Jakub Rasiak. W drugiej połowie jako pierwszy do siatki Pogoni trafił Szymon Komendziński. Po nieco ponad 10 minutach Filip Wełniak uprzedził bramkarza gości i podwyższył prowadzenie. Ten sam zawodnik chwilę później z karnego zdobył swojego trzeciego gola. Ozdobą spotkania było jednak trafienie z 80. minuty, gdy fenomenalną techniką popisał się Rasiak. Dziesiątego gola Kotwicy zdobył minutę później Wełniak, tym samym pieczętując okazałą wygraną, w pełni pasującą do okoliczności pomeczowej fety. Więcej o drodze Kotwicy do trzeciej ligi zobaczycie w specjalnym materiale, który już wkrótce pojawi się na naszym kanale. Subskrybujcie, by go nie przegapić.
8 goli obejrzeli kibice w Kościanie. Tam również strzelanie szybko rozpoczęli gospodarze, a konkretnie Jakub Płotkowiak. Goście odpowiedzieli po upływie 20 minut, gdy do bramki strzałem z linii pola karnego trafił Mateusz Wojciechowski. Na przerwę z pewnym prowadzeniem schodzili jednak piłkarze Obrzanki. Najpierw ponownie przewagę dał im Słoma. Chwilę później do bramki trafił Krawczyk. Natomiast w doliczonym czasie pierwszej części gry trafienie samobójcze zaliczył Mikołajczak. Tarnowia w ostatnich 10 minutach odzyskała jednak nadzieję na dobry rezultat. Najpierw w sytuacji sam na sam nie pomylił się Cox. A chwilę później gola kontaktowego uderzeniem z wolnego zdobył Kowalczuk. Obra odpowiedziała na to trafieniem Jabłońskiego, które rozstrzygnęło losy meczu. Niestety tego gola nie udało się uchwycić. Ważny mecz dla układu dolnych rejonów tabeli został rozegrany w Gołuchowie, do którego przyjechała Korona Piaski. Goście już od 11 minuty musieli sobie radzić w osłabieniu. Ekipa Żubra wykorzystała to 3 minuty później, gdy do siatki trafił Szymkowiak. Na podwyższenie prowadzenia gospodarze czekali do drugiej połowy, gdy bramkarza rywali pokonał Dolata. Korona Piaski szybko zdobyła jednak gola kontaktowego i do końca walczyła o remis. Ostatecznie nie udało im się jednak wywalczyć punktu. Hokejowy wynik padł we Wrześni, gdzie Wiktoria grała z Centrą. I to właśnie goście z Ostrowa lepiej weszli w to starcie, obejmując prowadzenie w 14 minucie dzięki Jakubowi Józefiakowi. Nieco ponad kwadrans później do siatki gospodarzy trafił Sobczak. Wiktoria w końcówce połowy zyskała kontakt, bo w doliczonym czasie gola zdobył Kajdan. Wrześnianie poszli za ciosem po przerwie. Bramka Arkadiusza Wolniewicza dała im remis, Natomiast trafienie Michała Millera prowadzenie. Po 4 minutach Igor Sarnowski podwoił zaliczkę gospodarzy i wydawało się, że ich wygrana jest na wyciągnięcie ręki. Nic bardziej mylnego, bo w 67 minucie obudził się Michał Kucharski. Ten gracz najpierw dał centrze kontakt, po chwili remis, a w 79 minucie skompletował hat-trick i wyprowadził swój zespół na prowadzenie. Wiktoria uratowała jednak remis, a gola na wagę punktu 2 minuty przed końcem zdobył Strzelczyk. Ciekawie zapowiadało się starcie w Lesznie, do którego przyjechał Huragan. Gospodarze objęli prowadzenie już w 10 minucie gry, gdy po rogu trafił Rabiega. 6 minut później z karnego wyrównał Silski. Zawodnik ten jeszcze przed przerwą obejrzał dwie żółte kartki, przez co jego drużyna musiała sobie radzić w osłabieniu, co wykorzystali gospodarze. Wynik został ustalony w końcówce spotkania po trafieniu samobójczym. Pewną wygraną odniosła w sobotę Polonia Chodzież. Wynik w meczu z Wiarą Lecha po 5 minutach gry otworzył Patryk Pisula. Jeszcze przed przerwą prowadzenie gospodarzy podwyższył Mamro. Natomiast w końcówce wynik pięknym strzałem ustalił Sebastian Kościański. Lipno drugą kolejkę z rzędu cieszyło się z wygranej 6-1. Jako pierwszy do protokołu wpisał się Dawid Kaczmarek, który świetnie uderzył z woleja. Przewagę Stęszewian podwyższył Walkowiak, który wykorzystał błąd obrony Polonii.
Ale kryminał.
Goście z Kępna chwilę przed upływem pół godziny gry zdobyli gola kontaktowego, a z wapna do siatki trafił Słupianek. To był jednak ostatni powód do radości dla przyjezdnych. Chwilę później dwubramkową przewagę ponownie dał Lipnu Kulczak. W drugiej połowie do siatki Polonii trafiali natomiast Walkowiak
No to zmutował.
Nie, no nie ma, zobacz, bo teraz
Smolarkiewicz, który uderzył z bliskiej odległości, a także Dylewski, który nie pomylił się w sytuacji sam na sam. Na zakończenie kolejki Jarota zmierzyła się z Nielbą w meczu budzącym spore emocje. Wszystkie bramki w Jarocinie padły po przerwie, a jako pierwsi do siatki trafili goście, a konkretnie nie kto inny jak Rafał Leśniewski. Chwilę później odpowiedział na to najlepszy strzelec gospodarzy, czyli Miłosz Kowalski. Po 8 minutach Jarota wyszła na prowadzenie, gdy piłka niefortunnie odbiła się od obrońcy Nielby. Ostatecznie jednak zespoły podzieliły się punktami, gdyż remis dał gościom po raz drugi, wykorzystując rzut karny, Rafał Leśniewski. Lipno-Stęszew przed ostatnią kolejką jest już pewne zajęcia drugiego miejsca w tabeli. Wiemy także, że z ligą pożegna się Pogoń Łobżenica. Wciąż zagadką pozostaje to, która z ekip będzie drugim spadkowiczem oraz która zagra w barażu. W klasyfikacji strzelców trwa zacięta walka. Przed ostatnią rundą Leśniewski ma 2 gole przewagi nad Dylewskim. Zawodnik Lipna w tym tygodniu będzie miał jednak dwie okazje na poprawienie swojego dorobku. Ostatnia seria spotkań poza derbami Ostrowa zostanie w całości rozegrana w sobotę. Do zobaczenia na trybunach.